Bend your chest open so I can reach your heart.
Hej, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten jakże, mam nadzieję, piękny dzień. Kiedy oglądacie ten film, prawdopodobnie jestem na wycieczce szkolnej. Film miałem wrzucić dopiero po powrocie, ale zmobilizowaliście mnie swoimi łapkami, aby takowy film wrzucić wam wcześniej. Maratonu z serii faili na Twitchu nie będę robił, gdyż za szybko wam się ta seria znudzi. Tak więc odcinki będą często, ale nie kilka w jednym dniu. Dobra, bo się rozgaduję. Bez przedłużania zapraszam was do oglądania kolejnej części 5 największych faili na Twitchu. Miejsce piąte, niesportowe zachowanie. Podczas już dawno odbywającego się turnieju w grę CSGO grany był mecz NIP vs Fnatic. Od razu na początku powiem, że Fnatic był w zupełnie innym składzie niż jest teraz, a mianowicie wtedy we Fnatic grał tylko jeden zawodnik z obecnego składu. Była nim świnka JW. Ja nic do niego nie mam jak coś. Po wygranym i trudnym meczu przez Fnatic zawodnicy tej drużyny zaczęli wyzywać graczy drużyny przeciwnej. Kiedy GeT_RiGhT podszedł do przeciwników, aby podać im dłoń, ci tylko na niego spojrzeli i nie odpowiedzieli na uścisk. Powiem wam, że ta sytuacja strasznie mnie wkurzyła, bo jednak esport ma w sobie fragmenty prawdziwego sportu, a takie zachowania świadczą tylko o prostactwie niektórych zawodników. Po pewnym czasie Fnatic publicznie przeprosił za zaistniałą sytuację, zrobił to nawet sam JW. Miejsce czwarte, Taco. Podczas pewnego streama z gry CSGO doszło do zabawnej sytuacji. Osoba prowadząca ów strumień zaczęła jeść posiłek. Nic dziwnego, nie? Na razie. Po niedługiej chwili streamer chciał pokazać swoje taco. Taka meksykańska potrawa, jakby ktoś nie wiedział. Pokazując swój posiłek do kamery, wypadł mu on na monitor oraz klawiaturę, co strasznie rozśmieszyło streamera, jego znajomych oraz widzów.
And I got two. And a taco. And a taco. And a taco. <laughs> A fucking taco. Look at that. It's beautiful. Oh god, it's on my keyboard! <laughs>
Miejsce trzecie Kocia Kupa. Streamerka Alinity Divine podczas prowadzenia jednej ze swojej transmisji rozmawiała ze swymi widzami. Obok chodziła jej kotka lub kot, nie wiem, bo ja tam działa nie widzę, ale kto wie. No i w pewnym momencie jej kot skoczył na fotel streamerki. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie zwisająca kupa z tyłu zwierzęcia.
Alenic, may I ask what job you've learned? On what, Kensley? What job I've learned on what? Like what jobs I've learned over my life? Like what? Oh my god, you have poop on you! Maya! Maya, you have poop on you! Get the fuck out! Get the fuck out! Get out! Oh my god, that's so gross!
Miejsce drugie Life Coach. Life Coach to postać kojarzona głównie, jak nie jedynie z gry Hearthstone. Jest on jednak kojarzony z jeszcze jedną sytuacją. Otóż kiedyś, jak donoszą użytkownicy Reddita, Life Coach zapomniał wyłączyć streama lub włączył się on samemu, kiedy to nasza postać zabawiała się ze swoją żoną w hotelu. Oczywiście wiecie, o jakie zabawy chodziło. Niestety nie znalazłem żadnego filmu, który pokazywałby, co tam się działo. Miejsce pierwsze Murderalf. No i na pierwszym miejscu mamy sytuację bardzo podobną do miejsca drugiego. Tym razem bohaterem jest streamer o niku Murderalf, który zapomniał wyłączyć swojego streama i niczego nieświadomy rozpoczął igraszki z ukochaną. Do tego faila jest film na necie, jednak znajduje się on na brzydkiej stronie, więc nie mogę wam go tutaj wrzucić, ale jak jesteście strasznie ciekawi, to znajdźcie go i obejrzyjcie sami. Dziękuję wam za dotrwanie do końca kolejnego filmu z naszej serii. Jestem bardzo szczęśliwy, że ta seria cieszy się takim powodzeniem, gdyż bardzo lubię ją robić. Pamiętajcie, aby podsyłać mi faile w wiadomościach prywatnych na Facebooku, którego możecie przy okazji zalajkować. Link w opisie. Zostawcie po sobie łapkę, jeśli film wam się spodobał, oraz komentarz. Dajcie też suba, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!